Cześć kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że mnie widać i że mnie słychać. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o tym, jaki związek ma relacja z tatą, a odnoszenie sukcesów w życiu, dlatego że to jest taki dosyć mocny temat i często poruszany czy na ustawieniach, czy na warsztatach, czy na sesjach indywidualnych. W zasadzie większość tematów, z którymi <laughs> pracuję na koniec dnia i tak się łączy z relacją z mamą i z relacją z tatą. Więc jeśli masz problem z przepływem pieniędzy, czy to w ogóle ich nie masz, jakby ciężko ci zarabiać, czy też zarabiasz, wkładasz w to dużo energii, te pieniądze się pojawiają, ale później w jakiś dziwny sposób znikają albo je tracisz. Jeżeli masz trudności w realizacji postawionych sobie celów, pomimo tego, że jakby dokładnie wiesz, co chcesz zrobić, masz to rozpisane, zwizualizowane na piętnaście różnych sposobów. Jeżeli nie masz odwagi do opuszczenia swojej strefy komfortu, wychodzenia do ludzi czy do świata, w takim ruchu do większego sukcesu, do większej obfitości, do lepszych relacji z ludźmi, do nowych rzeczy, wyzwań, do nowej pracy, nowego związku, ale też projektów i studiów. Często jest tak, że jak pracuję z klientami, to oni tak jakby mówią, że utknęli w życiu, że jakby nawet ciężko im jest teraz po pandemii w szczególności wyjść z domu, że mają z tym związany jakiś duży dyskomfort. Jeżeli masz problem z nałogami i z wyjściem na, z nałogów, czy wiąże się to, co często jakby wiąże się ze stawianiem granic, bo granice to mm, granic uczymy się przy tacie i stawiania granic uczymy się przy tacie, a nałogi to jakby nic innego, tylko brak własnych granic. Czy to jest palenie, czy to alkohol, ale czy to też jest nadmierne jedzenie, pracoholizm, zakupoholizm e, i inne holizmy, to też są uzależnienia. Jeżeli nie umiesz albo jest, jest ci trudno właśnie postawić też granice innym ludziom, czy to partnerowi, przyjaciółce, mężowi, żonie, dzieciom, szefom, pozwalasz na ich przekraczanie, czy to słowne, czy też jakby w postaci nadmiernych obowiązków. Jeżeli nie możesz się skoncentrować, to to jest właśnie film dla Ciebie. Dla tych, którzy się widzą w tej formie ze mną po raz pierwszy, ja nazywam się Ewa Nazim, jestem certyfikowaną terapeutką ustawień systemowych i coachem. Jestem w trakcie certyfikacji metody pracy z traumą Petera Levina Somatic Experiencing i łączę te wszystkie metody po to, żeby ta praca ze mną, czy na warsztatach, czy na sesjach indywidualnych, ale czy też na ustawieniach była po prostu bardziej efektywna. Ten film jest jakby częścią takiego projektu, gdzie poruszam relacje z tatą, gdzie mm, finałem tych filmów o tacie, bo będzie ich kilka, więc zapraszam, jeżeli uważasz, że ten jest wartościowy, to, to, uważa, to, to zapraszam też do obejrzenia następnych.
To jest właśnie jakby końcem tego projektu będą warsztaty, relacja z tatą i szczegóły tych warsztatów w opisie do tego filmu. Także wracając do relacji z tatą. Dobry kontakt wewnętrzny z tatą to zdolność właśnie do budowania i stawiania granic ludziom, ale to też stawianie granic i barier immunologicznych, więc jeżeli mm, jesteś ciągle właśnie przeziębiona, chora, to znaczy, że ta bariera autoimmunologiczna też nie jest w najlepszej kondycji, więc to też może się wiązać z relacją z tatą, a raczej w trudnościach z relacji z tatą. Tata to też mocne serce i zdolność do kochania, w tym też bardzo ważna i chyba najważniejsze, taka zdolność do kochania siebie. Bo jak nie kochamy siebie, to trudno jest pokona, pokochać nam innych ludzi, wtedy zazwyczaj się od nich uzależniamy. I o ile sukces w życiu ma twarz naszej mamy, tak pięknie o tym mówił Bert Hellinger, ale do sukcesu prowadzi tata, jakby do wszystkiego, co na zewnątrz, prowadzi nas tata, ale idziemy przez ramiona mamy do taty. Co to oznacza? To znaczy, że na poziomie biologicznym i genetycznym jesteśmy w pięćdziesięciu procentach z mamy i w pięćdziesięciu procentach z taty. Jeśli relacja mamy z tatą była trudna, to chętnie się od niego odcinamy. Nienawidzimy go, nie mamy kontaktu. I jakby w tej pracy w relacji z tatą nie chodzi o to, że jakby nasz tata się zmieni. Tata zmieni się dopiero w momencie, kiedy on będzie chciał takiej zmiany. I jakby to nie znaczy też, choć jest to bardzo możliwe, że jakby ta relacja z nim się poprawi. W tej pracy w relacji z tatą, w relacji z mamą, czy w ustawieniach, czy w pracy wewnętrznym dzieckiem, czy też w somatic experiencing, to chodzi o naszą wewnętrzną pracę i nasz wewnętrzny ruch na poziomie jakby już świadomym. I jakby to, to właśnie chodzi o taki wewnętrzny ruch, że zaczynamy przyjmować to, co płynie od taty razem z tymi wszystkimi jakościami, które od niego płyną. I to właśnie chodzi o taką zmianę, że otwieramy się na to, bo nasz tata też, to wszystko, co mamy w tych pięćdziesięciu procentach, które płyną od taty, to nie jest tylko taty. Te, te jakości, które on przekazał nam, to są jakości wielu mężczyzn, którzy stoją w rodzie za nim, tak? Czyli jego taty, jego dziadka, pradziadka i tak dalej, i tak dalej. Więc wszystko, co płynie od nas do taty, na co się, jeżeli jest trudna relacja z tatą, zamykamy, to zamykamy się na tą właśnie jakość, która jakby przepłynęła od innych mężczyzn przez tatę do nas. To tak jakbyśmy sami się bojkotowali na jakimś poziomie, bo jakby nie ma komórki w naszej ciele, w naszym ciele, gdzie byśmy nie mieli tej zawiązki pięćdziesiąt procent, która właśnie wyszła z plemnika w naszym ciele.
No dobrze, więc um, ten sabotaż, o którym powiedziałam, on jest bardzo widoczny na bardzo wielu poziomach. Dlatego, że jeżeli nienawidzimy taty, za-, zamknęliśmy się na niego, to bojkotujemy sami siebie, czyli na poziomie fizycznym, jakie to ma konsekwencje, bo to zawsze wszystkie nasze wzorce zachowania, one po pierwsze nie są ukryte w mózgu, chociaż też w ścieżkach neuronowych, ale często to są zapisy też w naszym ciele, które mamy, ale też mm, to wszystko, co mamy, te schematy, przekonania yy, i to, czy coś, czy jesteśmy otwarci na to, co przypłynęło od taty i od mamy, czy nie, zawsze ma później swój skutek w świecie fizycznym, po prostu. Więc jeżeli mamy problem w relacji z tatą, odcięliśmy się od niego skutecznie, to wybierzesz taką pracę, mając, te, mając na przykład dwie takie same oferty, tak? Takie same pozycje, takie same nawet pieniądze, to wybierzesz taką firmę, w której będzie ci trudniej, w która zbankrutuje, w której obetną ci pensję, albo w której ci po jakimś czasie zwolnią, albo w której nie będziesz mógł albo mogła się rozwijać. Albo jeżeli masz jakiś pomysł, tak, jesteś bardzo kreatywny albo kreatywny, albo masz jakieś marzenie z dzieciństwa, albo masz jakąś pasję, którą chcesz rozwijać i jakby masz gotowy projekt na to, żeby to wdrożyć w życie i żeby po prostu założyć firmę, jakiś projekt, jakkolwiek to sobie wymyśliłaś albo wymyśliłeś, to często jest tak, że tego nie zrealizujesz, ale ludzie, którzy są wokół ciebie, po prostu, jeżeli opowiesz im o tym pomyśle, po prostu ci go ukradną i stworzą projekty i firmę na bazie tego, co ty, co ty im powiedziałaś albo powiedziałaś. To też na jakimś poziomie będziemy blokować dosta- dostęp pieniędzy, dlatego że pieniądze to nic innego jak energia. I pieniądze są formą energii. I to, że jakby zarabiamy i, i, i ktoś nam przelewa pieniądze, czy klienci, czy nasz pracodawca, to pieniądze są formą energii. Tak, my wydatkujemy energię na pracę i dostajemy tą energię. Więc ta trudna relacja z ojcem i zamknięcie na męskiej jakości może spowodować to, że będziesz na jakimś poziomie bardzo głębokim blokować dopływ pieniędzy, chociaż na poziomie świadomym, tak, będziesz wizualizować sobie, że, że nie wiem, że dostajesz spadek, że masz super pracę i tak dalej, i tak dalej, ale na poziomie podświadomym tak zadziała twoja podświadomość, bo wszystkie nasze reakcje, tak de facto dziewięćdziesiąt pięć procent naszych reakcji to są reakcje wynikające z podświadomości, wykorzystujemy tylko pięć procent naszego mózgu, więc to wszystko, te nawet nasze decyzje, które często podejmujemy bardzo świadomie, one często właśnie wypływają z naszych schematów i przekonań, które mamy na poziomie bardzo podświadomym.
Więc e, jeżeli już zdarzy się tak, że awansujesz, że założysz firmę, że, mm, e, że awansujesz, że założysz firmę, e, że coś dobrego ci się zdarzy w życiu zawodowym, to jeżeli e, ta relacja z tatą nie bierzesz od męskiego, jakby jesteś zamknięta albo zamknięta na tą energię męską, to będzie ci jakby trudno utrzymać ten stan, czyli zdarzy, może się tak zdarzyć, że zaczniesz chorować, stracisz pieniądze, zaczniesz bankrutować, czasami dopada też nas depresja, jakby bo nie jesteśmy w stanie udźwignąć ten, tej presji, która zawsze jest połączona z sukcesem. Jeżeli otwierasz firmę i zatrudniasz ludzi, albo mm, masz jakiś ważny projekt, albo idziesz do pracy i jest, masz wysokie stanowisko, to zawsze utrzymanie tej pozycji, tego statusu firmy i projektu łączy się z presją. I brak dostępu do tej energii męskiej, która stawia jakby, która ma strukturę, stawia nas w pionie i daje nam siłę, właśnie może spowodować to, że będzie ci ciężko udźwignąć presję tego sukcesu. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że jeżeli ta relacja z tatą była trudna, zaraz o tym opowiem, kiedy, kiedy te relacje są trudne i kiedy one, znaczy kiedy są trudne, to myślę, że wszyscy wiemy, ale czasami nie zdajemy sobie sprawy, jak relacja mamy z tatą wpływa na to, jak my postrzegamy tatę. Bo męska energia to, tak jak mówiłam wcześniej, to też taka zdolność do osiągnięcia podstawionych sobie celów, taka siła do działania, ale też taka śmiałość w wychodzeniu do świata. Tak, że są ludzie, którzy są śmiali i wychodzą do świata i ci zazwyczaj mają dobre relacje z tatą. I są też tacy nieśmiali, którzy bardziej są w takim ruchu niewychodzenia, bycia w takim kokonie, okopywania się, nie wiem, w swoim pokoju, w swoim mieszkaniu, w swoim w tym samym towarzystwie od lat. Branie od, dobra relacja z tatą to też właśnie branie z odwagą w sercu tego wszystkiego, co przynosi nam życie i tego, czego chcemy. I właśnie tu już przechodzę do tego, czemu tak się dzieje, że my często mamy problem z tym, żeby otworzyć się na branie od taty. Dlatego, że jakby taka pierwsza, pierwsza blokada, która powstaje, do taty idziemy przez ramiona mamy. To jest taki bardzo mocno biologiczny proces, dlatego że to zaczyna się już przy porodzie. Jeżeli się rodzimy, tak, to najpierw w tych porodach naturalnych, to jest bardzo widoczne na YouTubie, można sobie obejrzeć, że w tych porodach naturalnych, gdzie jest i tata, i mama, albo są partnerzy, mama jak rodzi dziecko, najpierw je bierze w ramiona i przytula, później tata przecina pępowinę i mama daje dziecko tacie. I ten ruch od mamy do taty jest bardzo naturalnym, biologicznym Ruchem, który wszyscy mamy zapisany. I on jest zapisany w naszym ciele, ścieżkach neuronowych, D N A, jakkolwiek to sobie tłumaczysz, jakkolwiek chcesz o tym myśleć. I ten zapis cały czas na poziomie podświadomym działa w naszym życiu i my całe życie jesteśmy w tym ruchu. Czyli jeżeli do taty idziemy przez ramiona mamy, więc jeżeli mówią, a mama miała trudną relację z tatą i zamknęła się na tatę, to będzie nam trudno pójść do taty w takim właśnie, w takim ruchu solidaryzacji z mamą. I to też jest pokoleniowe, dlatego że to, co mówią ustawienia, ale mówi też o tym totalna biologia, mówi o tym epigenetyka, że my wszystkie zapisy, które mamy, wszystkie przekonania, one są na poziomie podświadomym przekazywane przez mamę do dziecka, ale ten zapis jakby też nie jest tylko mamy, tylko on jest też zapisem tych wszystkich kobiet, z których mama jest, tak? I też o tym mówi genetyka, że my w pierwszej kolejności też dziedziczymy po mamie, po babci i tak dalej, i tak dalej. Więc to, co mówią ustawienia, że jakby ta trudność w dotarciu do ojców, szczególnie w naszym kraju, polega też na tym, że my jesteśmy krajem, gdzie było bardzo dużo wojen, a na wojnę szli mężczyźni, czy to były rozbiory, czy to były powstania, czy pierwsza, czy druga wojna światowa. Kobiety zostawały w domu. I z jednej strony to jest taki szczytny, bohaterski cel, tak, że mężczyźni bronią kraju i tak jest, oczywiście, że tak jest. Natomiast na jakimś poziomie i jakby z innej perspektywy kobieta zostaje sama w czasie wojny, z kilkorkiem dzieci, z gospodarstwem, z wrogiem, który często puka do jej drzwi i z, tym, z tymi wszystkimi konsekwencjami, z którymi musi się mierzyć, dlatego że jej mężczyzna, że jej partner, że jej mąż poszedł na wojnę. I ona zostaje sama, bez wsparcia i pomocy mężczyzny jest jej bardzo ciężko. Więc z jednej strony mówię, jest ta bohaterska, ta, jakby ta bohaterska strona tego, natomiast z drugiej strony na jakimś poziomie w kobiecie w takiej sytuacji budzi się ogromna wściekłość właśnie za te podwójne obowiązki. Za wściekłością, tą samotnością, często mówię, jak pukał wróg, to było bardzo dużo różnych sytuacji, były gwałty, czyli też nie było tego mężczyzny, który mógłby obronić kobietę. W kobietach przez wiele pokoleń rodziło się zgorzknienie, taka wściekła agresja i to na jakimś poziomie być może dawało im siłę do przeżycia. Natomiast to zamknięcie na mężczyzn pokoleniowe, ono pracuje do dzisiaj, dlatego że Te wszystkie schematy, tak jak powiedziałam, które miały mamy naszych mam, czyli nasze babcie, przez okres ciąży i przez okres karmienia, dziecko przyjmuje wszystkie przekonania mamy na temat świata, mężczyzn, jej samej i siebie samego. To jest po prostu jak kopiuj wklej, tak? Te wszystkie przekonania, które miała mama, bierze też na siebie dziecko. Drugim takim aspektem, gdzie jakby trudno nam brać od taty, to jest właśnie ta trudna sytuacja między mamą i tatą. I jeżeli mama już na przykład, jeżeli była taka sytuacja, że mama została sama, że tata ją zdradzał, albo że wyjechał za granicę zarabiać, co jest jakby z jednej strony też słuszne, bo mieli pieniądze, ale z drugiej strony ona też z tym całym ciężarem um, związanym z wychowywaniem dzieci i ogarnianiem, um, i ogarnianiem gospodarstwa domowego została po prostu sama. Być może już w ciąży tata ją zostawił, a być może um, pił albo bił i te trudne sytuacje między rodzicami spowodowały, że mama zamknęła się na męskie i w tym swoim bólu, bo zazwyczaj zamykamy się na kogoś, jeżeli ktoś nas zrani. Bo jeżeli mamy super relacje, to jesteśmy jak najbardziej otwarci, natomiast jeżeli w relacji jest trudno, właśnie przez zdrady, przez porzucenia, przez odrzucenia, przez bicia, przez agresję, to żeby przetrwać, kobieta po prostu się zamyka, co znaczy, że na poziomie emocjonalnym trochę odcina się od emocji i wycofuje z relacji, po prostu żeby przetrwać. Więc jeżeli mama była w takiej sytuacji, w tym jakby swoim bólu odrzucenia, porzucenia przez tatę, braku mm, wsparcia, czasami zdrad, przekazała, poniekąd dziecko chwyta to, co mama, to co powiedziałam, że, że te schematy, które i te przekonania na temat taty i na temat świata są jakby wgrywane dziecku do podświadomości, że ono przyjmuje jako swoje. I to naprawdę pięknie widać na sesjach czy na ustawieniach, jak są bardzo trudne emocje do taty albo do partnera, bo później kobieta jak idzie w świat, no to te nieprzerobione sytuacje z tatą po prostu odrabia i odrabia i przerabia jeszcze raz z partnerem, bo tak niestety działa nasz mózg. Nagrałam o tym film, Odcięcie od emocji, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, jest na mojej stronie w zakładce filmy, nie będę o tym teraz głębiej mówić. Tylko powiem jakby kończąc jednym zdaniem, że wszystkie niewyrażone emocje, mm, zapisane schematy, które są nieujawnione na poziomie biologicznym i podświadomym, cały czas jesteśmy w tym samym. Zmieniają się ludzie, zmieniają się wydarzenia, a my odtwarzamy ten schemat, aż się od niego nie uwolnimy. Więc jakby to pięknie widać na sesjach, czy na ustawieniach, czy na warsztatach, jak um, zadaję pytanie, okej, no jak jesteś tak wściekła, nie, no to zobacz, czy to jest twoja wściekłość, czy to jest mamy wściekłość. I W ponad siedemdziesięciu czy osiemdziesięciu przypadkach, procent przypadków, często jest to wściekłość mamy, którą przyjęliśmy na tatę. Czasami jest to pomieszane, bo jeżeli w, w rodzinie właśnie była przemoc, to ta wściekłość mamy, którą przyjęliśmy, ale też nasza własna indywidualna jest, jest widoczna. I to, co się zapisuje w dziecku, mają, będąc jakby wychodząc na świat albo rozwijając się w takiej rodzinie, to jest właśnie takie przekonanie, że męskie jest niebezpieczne, na przykład, bo tata był agresywny, bo pił, pobił, że branie od męskiego przysparza bólu, że często właśnie zdrady, czy odsunięcie się emocjonalne od mężczyzny, czy zostawienie kobiety powoduje ból odrzucenia i porzucenia, co w dziecku zapisuje się na bardzo głębokim podświadomym poziomie, czy to jest dziewczynka, czy to jest chłopcy, chłopczyk, że branie od męskiego po prostu przysparza bólu. Albo też po rozstaniu z mamą i z tatą powstaje taka myśl, na przykład, że od dzisiaj już muszę sobie radzić sama. I to się zapisuje w dziecku i idzie kobieta jakby rośnie, tak, idzie w świat i ma takie przekonanie, więc trudno jest jej znaleźć takiego partnera na stałe, bo każdego, którego spotyka z tym przekonaniem, to nie jest wystarczająco dobry i za każdym razem ten podświadomy jej wzorzec, który ma, będzie powodował takie zachowania partnera, które udowodnią jej tą tezę. Więc jeżeli mama odcina się od taty, to z automatu przechodzi na dziecko, dlatego że dziecko na poziomie podświadomym przez pierwsze lata życia jest związane bardziej emocjonalnie z mamą, bo przeżycie mamy dla dziecka na poziomie biologicznym i podświadomym równa się przeżycie jego. Więc w ramach solidarności z mamą dziecko często zaczyna być złe na tatę, a wręcz go nienawidzi. I to jest taki podświadomy ruch, Hellinger o tym też właśnie o tym mówi. Mamo, ja z miłości do ciebie znienawidzę tatę, albo zrezygnuję z niego, tylko żebyś ty mnie kochała. Właśnie mając to na uwadze, że biologiczne przeżycie dziecka przez pierwsze lata jest bardzo mocno związane z przeżyciem mamy. I im byliśmy młodsi, kiedy to się przydarzyło, tym mocniej i głębiej te schematy się w nas zapisują. Jeszcze trzeci i jakby już ostatni aspekt tego, jak, dlaczego ciężko nam do taty, właśnie dlatego, że mamy jakby nasze własne, osobiste, nieprzeżyte emocje. I tu często, jeżeli taty nie było, bo zmarł, bo odszedł, dla dziecka jakby to nie ma znaczenia, bo dziecko nie rozumie, że tata umarł. Albo mm, dziecko nie rozumie, że tata, nie wiem, musiał wyjechać, tak? Dla dziecka oznacza to porzucenie. Często jak dziecko patrzy na cierpienie mamy, właśnie z różnych trudnych sytuacji z tatą, to też jakby solidaryzuje się i o tym też powiedziałam, tak? Że jeżeli dziecko patrzyło na przemoc, na, na, na to, że tata źle traktował mamę, że ją bił, że ją wyzywał, to my też już mamy jakby nasze osobiste przeżycia związane z tym. I nasze emocje właśnie wściekłości, złości, bólu, odrzucenia, porzucenia, takim bycia właśnie nieważnym dla najważniejszej osoby w naszym życiu. To jest jeszcze taki jeden aspekt, który bardzo mocno się pojawia, że często jak przychodzą Klienci czy klientki czy klienci, to oni cały czas żyją w tej wściekłości na ojca. Albo są odcięci od emocji, nie, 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 dzisiaj moja relacja z tatą wygląda super, bo po trzydziestu latach do mnie zadzwonił i się z nim spotkałam, albo spotkałem, albo spotkałam mamę, albo tatę tylko trzy razy w życiu. Tatę, tutaj mówię o tacie, nie o mamie. Jest wszystko okej, natomiast jak wchodzimy, to tam jest cała masa wściekłości. I drugi jakby ten, no typ klientów to może nie, ale drugi taki mechanizm obrony, tak to, tak to nazwę, jest tak, że my cały czas jesteśmy w tej wściekłości na ojca. Jak wracamy do tych sytuacji, co on nam zrobił, co zrobił mamie, to ta wściekłość odżywa i my nigdy nie wychodzimy z tej wściekłości, a nie wychodzimy, dlatego że emocje mają swoją gradację i pod y, złością, wściekłością czy nienawiścią jest często ukryty ból. I ta złość chroni nas, czyli mózg nasz nas chroni na poziomie biologicznym przed dotarciem do tego bólu, tak? Bo jako dzieci mamy zapis, że ten ból był tak mocny, że nie byliśmy go w stanie przeżyć, natomiast już mózg jakby nie zakonotował, tak? Nie ma takich zapisów, że dzisiaj z punktu widzenia osoby dorosłej można wrócić do tych emocji, dożyć je, uwolnić je z ciała, tak? Za pomocą oddechu, za pomocą łez, za pomocą innych technik i wtedy dopiero można budować takie mm, e, szczęśliwsze życie, tak, to chciałam powiedzieć, bo jeżeli wywalimy te wszystkie emocje związane na tatę, to wtedy pod bólem ukryta jest po prostu miłość i akceptacja. I taki ruch, który zawsze jest na koniec tej pracy, jak już przeżyjemy te trudne emocje, jest taki, który mówi: ok, niezależnie od tego, jak trudno było między mną a tatą, to dzisiaj z punktu widzenia osoby dorosłej nie mogę tego zmienić. To, co mogę, to mogę zaakceptować fakt, że tak było, mogę yy, i że żyję w takich, a nie innych konsekwencjach tego faktu właśnie. W uzależnieniach, w rozbitych związkach, pracoholizmie i tak dalej, i tak dalej, ale dzisiaj mogę wziąć odpowiedzialność za swoje życie i mogę z tym życiem coś zrobić. To jest postawa osoby dorosłej. Jak dochodzimy do takiej postawy i otwieramy się na te męskie jakości, które nie są tylko naszego taty, ale są tych wszystkich mężczyzn, którzy byli przed nim i tych pokoleń, które były przed nim, a te jakości są związane z tym, że jakby no, ci ludzie przez te wszystkie lata i pokolenia wyrobili w sobie różne umiejętności, różne zasoby, umiejętności, różne talenty, od których my się odcinamy, odcinając się od naszego taty. Więc jakby finiszem, że tak się wyrażę po polsku, tej pracy jest właśnie to, że otwieram się na jakości płynące od taty, bo przez niego płyną jakości od innych mężczyzn. Otwieram się na tą energię męską, która związana jest właśnie z zarabianiem, z sukcesem, ze stawianiem granic, z wychodzeniem do życia po więcej i po więcej obfitości.
Po to właśnie, żeby przeżywać życie, żeby nasze życie było szczęśliwsze, pełniejsze. No i to, to otwarcie na obfitość zupełnie zmienia, jakby zupełnie zmienia wymiar naszego życia, ale też wyrzucenie tych emocji, różnych zapisów, zdanie sobie sprawy z tego, że mam jakieś przekonania, mam jakieś schematy, które pracują w moim życiu, a mnie nie wspierają, pomaga nam na to, żebyśmy sami zaczęli siebie kochać bardziej, dodaje nam pewności siebie i przestają nas triggerować różnego rodzaju konflikty też. I to jest tak, że jak sobie zdaję sprawę, że mój partner tylko pokazuje mi moje trudne sytuacje, nieprzeżyte emocje z ojcem i go w końcu zwolni z tej odpowiedzialności, to w związku może być spokojniej, tak? Bo partner zawsze pokazuje nam nieprzeżyte emocje z relacji z mamą i z relacji z tatą. Tak to funkcjonuje. No dobrze, troszkę pięć minut dłużej niż zakładałam, ale się rozgadałam, także jeżeli ten film jakoś um, stwierdzi, że jest wartościowy i może komuś pomóc, to zachęcam do tego, do udostępnienia, do zalajkowania, do skomentowania, wtedy więcej osób będzie mogło go zobaczyć. I jeżeli jest w Tobie taka chęć i, i to jest Twój temat, to też zapraszam jeszcze raz na warsztaty Relacja z tatą. Informacje są w opisie do, do tego filmu. Dziękuję Wam za poświęcony mi czas i do zobaczenia.